Pierwszego czerwca w Zespole Szkół w Policach odbyła się Gala Laureatów, podczas której nagrody otrzymało sto osiemdziesięcioro uczniów z powiatu polickiego. Wyróżnienia przyznawano w kategoriach społecznik, sztuka, nauka, sport oraz inne osiągnięcia.
Serdecznie dziękuję Wam, drodzy uczniowie, za to, że my dziś możemy Was podziwiać i być z Was dumni. Za to, że poświęcacie swój czas, by te swoje talenty, zdolności pielęgnować i rozwijać. Cieszę się bardzo, że jest Was tak dużo.
Nagroda Starosty Polickiego trafiła do uczniów placówek oświatowych, dla których organem prowadzącym jest powiat policki oraz ich opiekunów, wychowawców i trenerów. Nagrody w poszczególnych kategoriach wręczali przedstawiciele samorządów powiatowego i gminnego oraz służb mundurowych i inspekcji.
Przede wszystkim najszczersze wyrazy uznania, uszanowania i gratulacje dla laureatów nagród pana starosty. Chodzi o nie jakość tej nagrody, a o symbol. Chodzi o zauważenie tego, że jesteście dobrzy, że macie pasję i skutecznie tę pasję realizujecie na różnych polach, w różnych kategoriach.
Dodatkową atrakcją były słodkie upominki przygotowane przez Wydział Edukacji i Kultury Starostwa Powiatowego w Policach.